Pozwólcie, moi drodzy, że opowiem wam historię pewnego łysego gangstera. Działo się to dnia trzynastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku w moim mieście. Pamiętam, jak przemierzałem nocne ulice, zakamarki w poszukiwaniu ciekawych miejsc, na których mógłbym poskakać na rowerze. Na szczęście, albo niestety, nie udało mi się nic znaleźć. Dlatego ustawiłem butelkę i postanowiłem, że na nią przeskoczę. To był okres, w którym uczyłem się trików na rowerze. Jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem. Chociaż na początku było dobrze. I nagle ten jeden cholerny moment zepsuł całe moje życie.
Co ty kurwa robisz?
I właśnie przez tego skurwysyna straciłem wszystko. Witamy w zakładzie karnym w Szczebrzeszynie. Dotychczas pamiętam ostry wąs kapitana Mrówy lekko smagający mój bark. To bolało.
Ej kur...